Tak, to właśnie on. Zmierza w tą stronę. Dobrze. Do czasu, gdy słońce zajdzie, dzieciaku, będziemy bogatymi ludźmi. To całkiem niezła nagroda, George. Ale nie sądzę, żeby to wystarczyło, by uznać nas obu bogatych. Ty naprawdę jesteś głupi, jak worek piachu, co nie? Tych z gór w ogóle nie obchodzi ten koleś. Chcą 100 000 w złotych monetach, które im ukradł. I dostaną je. Ale kto powiedział, że już nie zdążył wydać części z tego? Może całkiem niezłą sumkę. George, śledzimy go już od tygodni. Nie wydał więcej niż kilka stów. Stary, czy muszę z ciebie tę głupotę wytłuc? Kiedy sprowadzimy ciało tego kolesia, będzie lżejsze o 20 patyków. Pewniakiem wydane na dziwki, gorzałe i łapówy. Góra nie będzie zadowolona, ale z pewnością nie będą narzekać, że dostali większość swojej kasy. A co do brakujących 20 patyków, cóż, po wojnie nikt nie będzie pamiętał, ani się tym interesował. Poza nami, bo będziemy wiedzieć, gdzie są zakopane. Hehe, jesteś cwany, George. Wystarczająco cwany, żeby wiedzieć, że to za trudny orzech, by wygrać z nim w strzelaninie. Ale jak już wejdzie do kanionu, jego cholerne spluwy nic nie zrobią spadającym skałom. Powiedz mi, kiedy będzie już blisko, dzieciaku. W tym tempie będzie za jakieś kilka minut. Ale spojrzę jeszcze. Huh? Gdzie on jest do diabła? O! Jak ty? Twoja luneta. W tym słońcu mogłeś równie dobrze trzymać lustro.
No dobra, chyba jestem gotów, by umrzeć. Na tyle, na ile to możliwe. Odpowiedz na moje pytania, a być może nie będziesz musiał. Może nawet zostaniesz zwolniony ze służby ze względu na problem z utrzymaniem broni. Naprawdę? Chcecie dostać nagrodę? Nie, tę inną kasę, skradzione złoto. Tego już się domyśliłem. Powinniście raczej ścigać tego cholernego Tuco. Przysięgam, proszę pana, nie powiem nikomu, że pana widziałem. Nie obchodzi mnie, czy powiesz. Jeszcze jedno. Słyszałeś o Jankesach i Szarakach jeżdżących razem? Może dezerterzy? Pewnie. Tych to nie brakuje. To wojna bogatych ludzi, a bitwy biedaków. Myślisz, że mnie stać na niewolników? Nie, do diabła. Ale oto jestem. Od 8 miesięcy nam nie płacą. Nie ma wystarczająco jedzenia. Większość z nas zostawiła w domu głodującą żonę i dzieci. Nie jestem tchórzem, proszę pana. I nie kocham Jankesów. Ale sam bym zdezerterował, gdybym się nie bał zostać rozstrzelanym, gdyby mnie złapali. Jankesi też mają więcej dezerterów od nas. Powiedzmy, że jesteś biedakiem walczącym dlatego, że jakiś bogaty kolo zapłacił ci, żebyś służył zamiast niego. Po kilku miesiącach tyfusa, spania w błocie i forsownych marszy, branie nóg za pas nie wydaje się złym pomysłem. A jak już uciekną, te chłopaki stają się wyrzutkami, których czeka śmierć, jeśli ich złapią. Nie mają nic do stracenia. Niewiele trzeba, żeby stać się bandytą i dzikusem. Opowiedz mi o misji w San Antonio. Wiem tylko tyle, ile słyszałem. Bandyci oblegają to miejsce. Słyszeli plotki o jakimś skarbie, który jest ukryty w misji. Wydaje się, że chcieliby go zgarnąć. W misji przebywają tylko księża i ranni ludzie, a księżom nie wolno walczyć. Chłopcy na zewnątrz wiedzą, że to długo nie potrwa, więc wcale im się nie śpieszy. Zakładają, że ich przetrwają, wygłodzą ich albo odstrzelą jednego po drugim.
Bandyci mają snajpera, którego nazywają duchem, ponieważ zabija nigdy nie będąc widzianym. Daj mu wystarczająco czasu, a sam wyczyści całą misję. Czemu armia tego nie powstrzyma? Żadne z armii. Do diabła, mają swoje problemy. Obie strony mocno ucierpiały po starciu na przełęczy Glorieta. Nie mogą wysłać prawdziwych żołnierzy do łapania bandy rzezimieszków. A co do ludzi w misji, cóż, ranni nikomu nie są potrzebni, a księża pomagają ludziom niezależnie od koloru noszonego munduru. To może im pomóc w następnym życiu, ale w tym tylko wkurzyło obie strony, więc nikt im nie przybędzie na pomoc. Idź na zachód. Półtora dnia dojdziesz do miasta. Nie dasz mi konia? Odejdź teraz, albo zostań tu na zawsze. Tak jest. Co do diabła! Dalej nie pójdziesz, secesjonisto. Nie jestem związany z secesją bardziej niż ty z federalnymi. Nazywasz mnie dezerterem? Cóż, jeśli nie jesteś, to albo wojna się skończyła i nikt mi nie powiedział, albo trzymasz się z wielce dziwnym towarzystwem. Różnica jest taka, że znam tych chłopaków, a ciebie nie. Daj mi jeden dobry powód, żebym miał się troszczyć o zawarcie znajomości z tobą. Mogłem cię zabić, ale tego nie zrobiłem. Czy to ci wystarczy? Spoko. Dobra, słucham cię. Czego chcesz? Chcę się do was przyłączyć, chłopaki.